Cześć, z tej strony Wiktoria, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym filmie w nowym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. O matko, aż dziwnie mi się to mówi, chociaż bardzo czekałam na ten rok, powiem Wam, że żaden rok mi się tak nie dłużył jak dwa tysiące dwudziesty. Mam nadzieję, że mimo tego wszystkiego, co się dzieje na świecie w tym momencie, spędziliście miło i rodzinnie Sylwestra i święta. A ja, jako że właśnie wchodzimy w nowy rok, chciałabym wykorzystać ten film jako okazję, żeby podsumować sobie stary, miniony dwa tysiące dwudziesty rok. Będę pokazywała Wam dzisiaj zdjęcia, które chronologicznie ułożyłam, e, z mojego aparatu, zdjęcia, które zrobiłam właśnie w poprzednim roku. I mam nadzieję, że uda mi się opowiedzieć Wam do tego jakieś ciekawe historie i się nie zanudzicie, a przy okazji zrobię sobie fajną pamiątkę, do której będę mogła wracać. E, dobra, więc moje pierwsze zdjęcie zostało wykonane w Sylwestra, ale już po północy, więc się liczy, było w dwa tysiące dwudziestym roku. E, I no, jak widzicie, na tym zdjęciu trzymam lód przy głowie. Historia tego jest taka, że właściwie poszliśmy oglądać fajerwerki, nie puszczaliśmy sami, ale oglądaliśmy, jak sąsiedzi puszczają, więc wiadomo, przyszliśmy na dwór, poubieraliśmy buty, kurtki, wróciliśmy do środka, a ponieważ ja miałam, e, takie buty na obcasie, które, takie botki, które pasowały mi do stylizacji, to ja i dużo dziewczyn zostałyśmy po prostu w tych butach już przez kolejne te pół godziny imprezy. I usłyszałam, jak leci Britney Spears. W związku z czym musiałam pobiec po prostu na parkiet. E, no i wiecie, no zdałam sobie sprawę, że niewygodnie mi się będzie tańczyło w butach na dodatek wysokich, łatwo kogoś podeptać, łatwo się potknąć. Zatrzymałam się więc przy drzwiach, żeby szybko te buty zdjąć i pochyliłam się, żeby je zdjąć i w tym momencie, e, mój znajomy, nie wiem właściwie co on zrobił, nie wiem właściwie do końca co ja zrobiłam, ale uderzyłam się w jego biodro tutaj w głowę. <laughs> Na początku to olałam i pobiegłam tam tańczyć, e, bo byłam bardzo podekscytowana, no bo leciała Britney Spears. E, no, ale po, po jakiejś, nie wiem, pół minuty może musiałam już zejść, bo już czułam, jak kręci mi się coraz bardziej w głowie. No, no i faktycznie wzięłam ten lód, żeby mieć pewność, że nie wyskoczy mi żaden, żaden guz. Chyba faktycznie nie miałam guza, no ale wiecie, zostałam tą jedną, tą jedną ofiarą imprezy, której zawsze się coś dzieje, zawsze na imprezie jest taka osoba, której się coś musi dziać. I tym <laughs> razem byłam to ja, w ogóle dosyć często jestem to ja, ale raczej zazwyczaj to faktycznie są jakieś takie sensowne rzeczy. Jeszcze o jednej wam opowiem, to już się wydarzyła w niewielkim odstępie czasu w sumie. E, No, więc spędziłam potem kolejne kilka, może nie kilka godzin, ale na pewno z godzinę siedziałam tak z tym lodem. Jeszcze każdy podchodził do mnie, pytał, co się stało, a ja musiałam mówić, że no, ten znajomy mi przywalił biodrem, a <laughs> właściwie ja się sama nadziałam na jego biodro. Następne zdjęcie zostało zrobione na mojej pierwszej wycieczce do Żywca. E, właściwie, no nie mam tu żadnej ciekawej historii, oprócz tego, że w Żywcu, że w Żywcu byliśmy trzy razy w tym roku. <laughs> Także mamy tutaj pierwsze zdjęcie z pierwszej wycieczki do Żywca. Jest to zdjęcie z moim chłopakiem, zrobione nad Jeziorem Żywieckim, które też już jest takim naszym jeziorem z moimi znajomymi, ponieważ właśnie no, bardzo często tam jesteśmy. Następne zdjęcie to jest już zdjęcie z ferii, jest zrobione z moją taką, y, internetową long distance przyjaciółką. Ona była wtedy w Ustroniu, ja mieszkam dosyć niedaleko od Ustronia, bo mieszkam w Katowicach, więc jest to tam chyba dwie godziny jazdy pociągiem. Myślę, że to było pół godziny, <laughs> gdyby nie to, że ten pociąg się toczy.
Przysięgam, że ja stałam prawie całą podróż, usiadłam sobie dosłownie na chwilę i myślałam, że dojeżdżamy do stacji, bo wiecie, już widziałam, że jedziemy coraz wolniej, coraz wolniej, ale okazało się, że nie dojeżdżaliśmy do stacji. Takie było tempo jazdy tego pociągu po prostu, dlatego się jedzie tam tak długo, mimo że Ustroń wcale nie jest daleko od Katowic. No i to w sumie nasze jedyne zdjęcie, które mamy z tego <laughs> spotkania, no to zdjęcie na kartce. I, i tu też, no, chciałam tylko właściwie to zaznaczyć, bo to była taka, wiecie, ważne, ważne spotkanie, no bo widujemy się naprawdę rzadko. Tu mam już potem zdjęcia z następnego wyjazdu do Żywca. E, tutaj mam zdjęcie jedno, które zrobiliśmy w nocy, jak poszliśmy oglądać gwiazdy. Leżeliśmy na takiej zmrożonej trawie gdzieś na górze Żar. Nie wiem, kto z nas na to wpadł. Pamiętam, że to było wspaniałe, po prostu leżeliśmy, ta, leżeliśmy tam. Ja się czułam, jakbym była po prostu na największym haju na świecie. Wspaniałe przeżycie, chociaż jak dzisiaj o tym myślę, to właściwie nie wiem, co nam strzeliło do głowy. Jestem w szoku, że nikt potem nie był chory. No i na tym wyjeździe faktycznie spełniła się przepowiednia, że jaki Sylwester, taki cały rok, ponieważ na, tym, na tej imprezie w czasie tańczenia sobie gdzieś tam w takim salonu kuchni spadła nam z sufitu belka <laughs> i belka spadła tak, że uderzyła mnie tu w głowę. Na szczęście no, było kilka osób, które ogarniają w miarę pierwszą pomoc i takie różne rzeczy, ale przykładali mi też lód do głowy i też żyłam. I też nawet nie miałam guza, chociaż pamiętam, że faktycznie to wyglądało nieciekawie, jak mi ta belka na tą <laughs> głowę spadła. No, ale przeżyłam. Także dwa, dwa uszkodzenia głowy w ciągu pierwszych dwóch miesięcy, bo to były ferie. Przechodzimy do następnego zdjęcia i jest to zdjęcie mojej fryzury studniówkowej. Właściwie to po prostu chciałam się pochwalić moją fryzurą studniówkową i też pokazać Wam tutaj zdjęcie w trakcie studniówki. No to było dosyć na początku, ale nie na samym, bo zanim przewaliliśmy się przez te wszystkie pierwsze oficjalne części studniówki, no to chwilę zajęło. Widzicie, że tu już na tym zdjęciu moje loki nie wyglądają tak świetnie. Ostatnie zdjęcie jest zrobione <laughs> wychodząc ze studniówki. Poprosiłam mojego chłopaka, żeby zrobił mi zdjęcie, żeby no, uwiecznić to, jak bardzo się te loki rozwaliły, ale fryzurę robiła mi moja siostra i uważam, że jest naprawdę piękna, była piękna. Bardzo z niej byłam dumna. I jeszcze taka ciekawostka, dzień przed tą studniówką zdałam prawo jazdy. Zastanawiałam się, zapisując się na ten egzamin, czy na pewno chcę to robić, wiecie, dzień przed studniówką, bo to był mój już któryś z kolei, trochę już straciłam wiarę na to, że ja zdam kiedykolwiek to prawo jazdy i się zastanawiałam, czy chcę sobie psuć humor na studniówkę. No ale okazało się, że humor był wyśmienity, <laughs> ponieważ to prawo jazdy, ten egzamin właśnie zdałam. Ja byłam na dwóch studniówkach, jedna to była studniówka mojego chłopaka, druga to była w mojej szkole. Na tej w mojej szkole byłam już sama, znaczy poszłam z moim kumplem, ale byłam sama bez mojego chłopaka, ponieważ taka polityka szkoły. No, więc widzicie tutaj moje zdjęcie, tu już miałam proste włosy, bo właśnie nie chciałam, żeby mi się rozwalały i też trochę pamiętam, że nie miałam czasu na to, żeby je już tak kręcić. No więc widzicie tutaj moją fryzurę, trochę jak pięciolatka z tymi zaczesanymi do tyłu włosami, jak na to patrzę dzisiaj, ale też pamiętam, że bawiłam się świetnie i żadne włosy mi nie wchodziły do twarzy podczas tańczenia, więc uważam, że to jest bardzo ważny aspekt. Tutaj jest zdjęcie z moimi wspaniałymi przyjaciółkami na studniówce.
No. Nie mogłam zrobić zdjęcia z chłopakiem, to zrobiłam z przyjaciółkami, wyglądałyśmy wszystkie jak milion dolców, także możecie podziwiać. O, i tu moje, tu moje zdjęcie z Dnia Maturzysty i ono jest celowo po studniówce, ponieważ mój dzień maturzysty w mojej szkole odbył się po studniówce, a nie przed. I wynikało to z tego, że dyrektorka w naszej szkole stwierdziła, że nie będziemy robić Dnia Maturzysty, ponieważ mamy studniówkę w sobotę, a nie w piątek i z jakiegoś powodu był to <laughs> bardzo ważny powód wykluczający nasz dzień maturzysty. E, no, także nie, teoretycznie nie mieliśmy dnia maturzysty, ale oczywiście wszyscy uznaliśmy, że i tak się w ten piątek, dzień przed studniówką poprzebieramy, poprze-, nie przyjdziemy na lekcję, tylko do szkoły poprzebierani. I okazało się, że tego dnia w szkole była jakaś bardzo ważna wizytacja i dyrektorka nie mogła sobie pozwolić na to, żebyśmy biegali wszyscy poprzebierani. Także powiedziała nam, że dobra, możemy sobie zrobić ten maturzysty dzień, ale w poniedziałek po studniówce. No, że mieliśmy przyzwolenie, ale dzień po, a to też nie był taki, wiecie, prawdziwy dzień maturzysty. Trwało to może godzinę lekcyjną. Miało trwać w ogóle chyba tylko długą przerwę, ale wybłagaliśmy jeszcze jedną godzinę. No, takie to było. Ale tutaj e, no, jesteśmy w trójkę za atomówki i fun fact, osoba w środku to jest chłopak. Ale ma najpiękniejszą talię z nas wszystkich. Będziecie widać taką moją przyjaciółkę, jak stoi tyłem. Właściwie wrzuciłam to zdjęcie tylko po to, żeby wam opowiedzieć o fajnej tradycji, którą mieliśmy wśród moich znajomych, że jak ktoś kończył te dziewiętnaście lat w tym roku, no to zabieraliśmy go wieczorem, pakowaliśmy do auta i jechaliśmy gdzieś na jakieś jeziorko z szampanem i tu właśnie widać, jak trzyma w ręce szampana. No i taka, taka fajna tradycja, chciałam to też pamiętać. No zdjęcie, które widzicie, to zdjęcie moich włosów w umywalce. Postanowiłam pewnego dnia, że sobie obetnę końcówki. Nie wiem, jak ja to <laughs> właściwie zrobiłam, trochę nie wymierzyłam chyba z tymi końcówkami i obcięłam ich, no tak, dosyć sporo. Dobra, tutaj macie screen, który wysłał nam nasz polonista po tym, jak wszystko już zostało zamknięte i mieliśmy mieć lekcje z polskiego zdalne. Działamy w myśl zasady, że zaraza minie, a matura z języka polskiego pozostanie. Chciałabym widzieć jego minę, jak dowiedział się, że matura z języka polskiego ustna została odwołana, a zarazem mamy to dziś. O, następne zdjęcie to moja druga przyjaciółka, yy, która na moje dziewiętnaste urodziny jako jedyna nie bała, <laughs> nie bała się, że ją czymś zarażę. To był wtedy taki bardzo, bardzo głęboki lockdown i właściwie no, nie wolno było wtedy wychodzić z domu bez konkretnego powodu, a że mieszkamy blisko siebie, to bez przypału mogła do mnie przyjść i przyniosła mi wspaniały prezent i upiekła mi cynamonki i dostałam do niej cynamonkę z taką świeczuszką i prezent i to było bardzo, bardzo kochane. Pamiętam też, że przyniosła mi wino i wypiłyśmy całe w ramach <laughs> świętowania moich dziewiętnastych urodzin. Następne zdjęcie jest także z nią. Tutaj są już zdjęcia nad jeziorem. W momencie, gdy ten lockdown się trochę poluźnił, było też troszkę cieplej, nie wolno dalej było wchodzić do, wiecie, do barów i do tego typu miejsc, to spotykaliśmy się właśnie nad jeziorkami, e, jeździliśmy sobie właśnie z jakimiś zapasami picia, jedzonka, siedzieliśmy na kocyku, graliśmy w karty, jedliśmy sobie, wiadomo, to były spotkania w maks pięć osób.
Zresztą nawet chyba nigdy nie było pięciu osób, no bo wiecie, musieliśmy się wszyscy do jednego auta wpakować. <laughs> Więc to nie jest tak, że myśmy robili nie wiadomo jakie imprezki, to były takie małe spotkania, żeby nie oszaleć. <laughs> E, dobra, więc to zdjęcie ma taką historię, że chciałam tutaj wstawić coś a propos mojego zakończenia szkoły, a propos pisania matury i tak dalej, ale nie miałam z tego żadnych zdjęć. I to zdjęcie jak płaczę, to jest moje jedyne zdjęcie, które zrobiłam a propos matury w czasie trwania matur. Pamiętam, że to zdjęcie zrobiłam po maturze, jak możecie się domyślić, z matematyki. E, ogólnie to, no wiadomo, no to bardzo dramatic, bo ja nie napisałam wcale tej matury źle i ja jakby sprawdzając te wyniki wiedziałam, że napisałam tą maturę dobrze, całkiem dobrze, ale pisząc ją w tamtym momencie byłam pewna, że będę szła na studia na Politechnikę i że nie potrzebuję matury napisanej całkiem dobrze, tylko potrzebuję matury napisanej super. <laughs> I wyszłam ze szkoły pewna, że napisałam ją super, a potem sprawdzałam te wyniki i widziałam, że wcale nie poszło mi tak super, jak myślałam. No i trochę mnie to dobiło. <laughs> Teraz jak patrzę, to chce mi się śmiać, bo dostałam się e, na luzie na inne studia, poza tym chciałam iść na inne studia i na luzie się na nie dostałam. I w ogóle kogo teraz to obchodzi ta matura. Tutaj moje kolejne zdjęcie, gdzie jestem bardzo szczęśliwa z wyników, bo tu już wiedziałam, że nie do końca ta Politechnika jest dla mnie taka ważna i tak, to zdjęcie ze Snapa, tu widzicie, jak się uśmiecham e, z wyciętymi <laughs> wynikami z matury. Następne zdjęcie to było zdjęcie z wyjazdu do Świnoujścia. Dobra, to zdjęcie po prostu to jest też zdjęcie z wyjazdu i ja no bardzo chciałam je po prostu wstawić, bo ja je uwielbiam. Nie mam mnie na tym zdjęciu, każdy, kto na nim jest, wyraził zgodę, żeby na nim był, żeby nie było. No ale też piękne, piękne podsumowuje <laughs> bardzo nasz wyjazd. O, następne zdjęcie to już jest zdjęcie z Mielna, właściwie po powrocie ze Świnoujścia. Byłam tydzień w Katowicach i pojechaliśmy następnie od razu do Mielna z inną paczką znajomych. Tutaj mam tylko jedno zdjęcie z jakiegoś powodu wybrane. Jest to zdjęcie mojego tatuażu z henny, który kosztował więcej niż bym chciała, <laughs> jak na to, co otrzymałam. Następne moje zdjęcie to jest zdjęcie mojego pierwszego i jak na razie ostatniego w życiu mandatu, który dostałam na Słowacji. Jechałam z rodzicami na wakacje. Następne zdjęcie to jest zdjęcie kangura i ten kangur jest, zgadliście, z Żywca. <laughs> To jest e, mini zoo w Żywcu. Słuchajcie, to mini zoo jest darmowe, jest w parku w Żywcu, w koło rynku. I są tam takie rzeczy jak właśnie takie małe kangury. Także jeśli ktoś jest z okolic Żywca, e, to pewnie o tym wie, więc w sumie nic ciekawego nie powiedziałam, a jeśli ktoś nie jest z okolic Żywca i kiedykolwiek tam będzie, to naprawdę polecam zahaczyć o zoo, jeśli będziecie mieć chwilkę, bo jest e, darmowe i jest fajne. No wiecie, no to, to jak darmowe zoo, to jest mini zoo w parku, to, to nie jest zoo wrocławskie, ale są kangury, także myślę, że warto choćby, żeby te kangury zobaczyć, to wejść. I to był mój trzeci wyjazd do Żywca w tym roku i tak naprawdę już ostatni. E, moich dwóch znajomych, e, którzy stoją na rowerku wodnym. Historia tego jest taka, że mieliśmy tych rowerków wodnych chyba cztery, było nas dosyć sporo na tym wyjeździe.
E, I ten rowerek zaczął tonąć się na inne rowerki i zostawiliśmy tam tych e, dwóch, <laughs> no bo wiecie, no ktoś musiał doholować. Jak widzicie, tam jest lina i jakby nasz rowerek holował ten drugi rowerek, ale ktoś musiał no, tego pilnować. No także oni zostali zabezpieczeni w dużo kamizelek e, ratowniczych. <laughs> No i zostali wytypowani do, wytypowani do ratowania rowerka wodnego. Ok, to zdjęcie zostało zrobione w Zoo Wrocławskim. Mam stąd tylko jedno zdjęcie, jest to zdjęcie zwierzątka, które nie pamiętam jak się nazywa, ale na pewno Wam wszystkim jest znane jako myszojeleń. Z tej wycieczki miałam niewiele, bo dostałam wtedy coś a la zapalenie spojówek. Chociaż właściwie przyszło mi to następnego dnia rano po bardzo intensywnym kropieniu oczu, więc do dzisiaj nie wiem, co to było. Może miałam bardzo wyschnięte oczy z klimatyzacji, ale no, było to bardzo hardkorowe, jakby do tego stopnia, że w pewnym momencie nie miałam siły otworzyć oczu, bo tak mnie bolały. Oczywiście nie pojechaliśmy na S O R, bo miałam wizję, co się będzie działo na S O R-ze w dzisiejszych czasach. No i miałam plan, że kupię te takie krople do oczu, do kroplenia oczu, do nawilżania oczu. Jeśli rano dalej będzie boleć, to pojedziemy na S O R, ale rano wstałam jak młody Bóg. <laughs> Także no może to była nieodpowiedzialna rzecz, którą zrobiliśmy, ale skończyło się dobrze, także nie narzekam. <laughs> Przynajmniej nauczyłam się kropić oczy. To jest bardzo cenna lekcja, którą wyniosłam z, te, z tego wyjazdu. Następne zdjęcia są to zdjęcia z protestu kobiet w Warszawie. Załapaliśmy się na protest kobiet, nie ten największy, ale właściwie byliśmy w Warszawie, kiedy została podpisana ta ustawa i kiedy to wszystko wybuchło. Zdjęcie, które zrobiłam, yy, robiąc mój pierwszy film na YouTube'a, czyli charakteryzację. No i to też jest dosyć dla mnie ważne w sumie, tak jak o tym pomyślę, no bo zaczęłam tak naprawdę w tym roku filmy na YouTubie. Chociaż to jest mój dopiero czwarty film, a się zachowuję, jakbym jeszcze była nie wiadomo jaką YouTuberką. No ale to jest pierwszy krok, może coś mi z tego wyjdzie, a może nie, ale będę miała fajne wspomnienia, choćby jak ten film, który świetnie podsumowuje mi właściwie cały ten rok i co się w nim działo. I moje ostatnie zdjęcie to jest e, ostatnie zdjęcie z ostatniej wycieczki, byliśmy na niej kilka dni temu, znaczy jak to oglądacie, to z dwa tygodnie temu, ale no, było to kilka dni przed świętami. Pojechaliśmy ze znajomymi na wycieczkę do Mirowa, osoby pewnie ze Śląska mogą kojarzyć, tam są takie ruiny zamku. Nie wiem, uwielbiam to zdjęcie, powiem Wam szczerze, mój chłopak się tu przepięknie uśmiecha, ja się przepięknie uśmiecham, tylko nie widzicie. No i nie mam niestety zdjęć ze świąt, ani zdjęć Sylwestra, ponieważ kręcę to przed tymi wydarzeniami, ale trzymam kciuki, że będzie fajnie. Trzymam kciuki, że było fajnie właściwie, jak Wy to oglądacie. Jak życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w tym roku. Możecie sobie sami zrobić takie podsumowanie. Ja oprócz tych zdjęć zrobiłam sobie jeszcze też folder z innymi zdjęciami, które nie byłyby tu dla Was ciekawe, ale rozesłałam ten album moim znajomym, które są na zdjęciach w tym albumie, bo ponieważ są to moje wspominki i polecam Wam bardzo, żeby też sobie zrobić taki album. Myślę, że to będzie już taka moja tradycja, żeby co roku faktycznie chronologicznie sobie pozbierać zdjęcia z mojego aparatu, ze Snapa i tak dalej i porobić sobie takie foldery. Może za kilka lat do tego wrócę i, i będzie fajnie to zobaczyć. No i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w nowym roku. Żegnam Was, buziaczki, pa pa!